Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O, tu jest zapierdalanie, patrzcie, woo! sto dwadzieścia! <laughs> Wow, hamujemy, bo nas wyrzuci z tego quada. Także bawimy się do upadłego, nie? Nie ma lipy. Teraz pojedziemy asfaltem. Aha, wariaty, wariaty! Dobra! Stóweczką po drodze dzisiaj, co? Tą drogą jeszcze nigdy nie jechałem, wam powiem. Dobra, czy nic nie jedzie, bo tu tak widzicie zarośnięte. Nic nie widać, czy jedzie jakiś samochód. O, winkiel jest. Nie ma nic? Nie, o, tu nie jeździłem, muszę tu pojeździć, naprawdę, te tereny poobczajać. Dole. Czy wy to widzicie, co ja widzę? Patrzcie, przecież tu kurwa jest trawa taka wysoka jak mój quad. Ja pierdolę, masakra. Kurwa mać, ja tu jadę jak kombajn. Ja tu kurwa skoszę zaraz wszystko. Ale powiem wam, że coś mi właśnie tłucze w zawieszeniu. Tłucze i tłucze i tłucze. Na wahaczu mam luz. I tłukło, i tłukło.
Tak jak szkło, no przecież no, no to no, no orkiestra, no, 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 no zaraz, no chwilę.
O, dzisiaj jedzie Krzysiek z nami na Suzuki R M dwieście pięćdziesiąt. To jest właśnie jego motocykl. Właśnie dużo osób e, pyta mnie, e, jakiego quada e, kupić na początek, czy to ma być quad e, chiński, czy lepiej markowy. No, e, według mnie, no zawsze lepiej jest, jak się kupi quada e, markowego, nie? No ale nie każdy, nie każdego stać na takiego quada, bo jest różnica w cenie. Dlatego taki quad na przykład Bashan e, dwusetka czy dwieście pięćdziesiąt jak najbardziej też, też się nadaje na, na początek przygody z quadami. Polecam też e, tego quada. W sumie nie jest to jakiś tam quad super, e, jest awaryjny, no ale, ale na, na, na początek może być taki quad, nie? Żeby się po prostu e, nauczyć e, na nim jeździć. No a jak kogoś, ktoś ma więcej pieniędzy i ktoś się zdecyduje na e, markowego quada, wtedy właśnie poleciłbym zakupić e, na przykład Raptora dwieście pięćdziesiąt czy T R X-a dwieście pięćdziesiąt. To są takie fajne quady na początek, a jeśli ktoś już jakąś tam styczność e, e, miał z quadami, to może zakupić właśnie L T Z czterysta, T R X czterysta czy coś z tej półki, nie? No moja historia się zaczęła właśnie od Baszana dwusetki, e, później przeskoczyłem na T R X czterysta, no i następny quad e, Yamaha Raptor siedemset. Tak właśnie u mnie wyglądała ta historia z quadami, bo właśnie tam ktoś się pytał e, w komentarzach pod filmem. To jest japańska maszyna, japańska maszyna, japańska maszyna.
Japanska mašina od petsto kubika, kad je vozi Balkanac, pravi mačo muškarac. Japanska mašina od petsto kubika, kad je vozi Balkanac, pravi mačo muškarac.
No. On ma tu ochraniać, to mi się nic nie stanie. <laughs> Tutaj właśnie fajny cross od Krzyśka. Suzuki R M dwieście pięćdziesiąt, sześćdziesiąt koni ma. Naprawdę jest bardzo zrywny, mocny. Naprawdę potrafi zaskoczyć. O, dał na koło. O kurwa, jak dostałem <laughs> haha, kamieniem kurwa prosto w gogle. I to takim dosyć, ale kurwa rzuca tymi kamieniami. Pali Raptor i jakie są e, koszty e, utrzymania takiego Raptora? No powiem wam tak, e, ile pali? Spali tyle, ile wlejesz. No dobra, ale powiem wam, jak to jest z tym spalaniem. Jak jeździcie łagodnie, mało pali. Jak zapierdalacie, to bardzo dużo pali. E, oczywiście na drodze, jak miałem koła szosowe, to spalanie było gdzieś w okolicach sześciu litrów na, na sto kilometrów. No w terenie te spalanie jest jednak wyższe. Eee, jakiego tu właśnie kupić Raptora? No z Raptorem, e, no z Raptorem jest tak, że najlepiej kupić sobie właśnie po remoncie. No bo dziewięćdziesiąt procent Raptorów na Allegro czy na O L X to są tak naprawdę quady do remontu i poniżej dwudziestu tysięcy złotych naprawdę nic konkretnego nie idzie kupić. Coś, co będzie jeździło czy posłuży? Nie wiem. Nie wiem. Się zgubił chyba. Nie, czy on nie zawrócił. Czekaj, poczekamy chwilę. Zaraz może się pojawi. Bo on może jedzie za, za ten, za kurzami naszymi. Mówiłem mu, żeby w pola nie wjeżdżał. Gdzie takim czymś? Ej, a jak tam się jedzie? Tutaj czy tam? Tu. Bo tu się jedzie na Stare Budkowice chyba, nie? O, to jest właśnie zabawa. Uuu!
Jest moc! W sumie w komentarzach pisał, czy miałem jakąś przygodę z leśniczym. A miałem właśnie taką przygodę i w sumie dwie przygody takie właśnie miałem. Eee, ostatnia przygoda, znaczy ostatnie takie właśnie przygoda z e, leśniczym była gdzieś ponad miesiąc temu. Właśnie pojechałem sobie kładem, w sumie tutaj niedaleko, na to takie jeziorko. Musiałem wjechać w las. Kawałek od drogi wjechałem, no bo kurde mówię, nie zostawię quada przy drodze, pójdę, bo wiecie, kurde, ja wolę mieć jednak quada na oku, nie? Widzieć go i się nie oddalać zbytnio od niego, bo wiecie jak to jest. No i wjechałem sobie powoli, oczywiście spokojnie w las, zgasiłem go, poszłem sobie na te, no na te jeziorko, sobie siadłem, sobie patrzyłem. No i po chwili wpada, wpada samochód terenowy Suzuki Vitara. Z niego tam leśniczy podchodzi do mnie i pyta się, czy to jest quad. No mówię, że to jest mój quad, ja nim przyjechałem tutaj sobie, nie? I mówi do mnie, czy ja wiem, że tu nie można wjeżdżać quadem i że jest zakaz. Mówię, wiem, że jest zakaz. Widziała, widziałem zakaz, że jest. No ale mówię, nie zostawię quada przy drodze, wjadę sobie tutaj kawałek, przecież nic, nic, nic tu nie zniszczę, jak pan widzi, nawet nie ma żadnych śladów. Powolutku sobie wjechałem. Jakieś problemy w ogóle miał. Powiedział, że mam wypierdalać stąd, bo zaraz zadzwoni po straż leśną. W sumie wyciągnął telefon, zaczął dzwonić do jakiegoś tam gościa, e, zaczął e, robić zdjęcia kładu. Tłumaczyłem gościowi, że sobie tylko przyjechałem na to jeziorko siąść, że tu w ogóle nie jeździłem, że widzi. Sobie odpocząć, nie? No, gościu mówi, patrzcie, <laughs> zielsko mam. Gościu zaczął się tak interesować, zaczął mi robić zdjęcia. Oczywiście ee, ubrałem kask, żeby ten, no ale quada se popstrykał. W sumie zaczął się wypytywać, skąd jestem. Nie interesuj się tak, bo kociej mordy dostaniesz.
Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie? Mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Z dwa miesiące temu, albo dwa i pół miesiąca temu mieliśmy, miałem spotkanie, ale właśnie motocyklem sobie też wjechałem tam. W sumie tacy ludzie jaśniej mi powiedzieli, yy, no, że, że samochodami nie można wjeżdżać, a motocyklem, motocyklami jak najbardziej, że leśniczy nie ma nic przeciwko temu.
Że zawsze można wjechać, on tylko ma problemy, jak ktoś tam autem wjeżdża, nie? Żeby autami nie wjeżdżać. No i wjechaliśmy, akurat wtedy przyjechał inny leśniczy. I też nas nie, e, kazał nam stąd jechać, już za, w sumie zadzwonił po straż leśną. No oczywiście e, my na motocykle powskakiwaliśmy, no jeden, dwa, trzy ogień, nas nie było, nie? Tyle nas widział. No a wtedy w sumie mówiłem, co będę odjeżdżał, nie? Gościu mnie ofotografował. Tam zaczął e, mnie straszyć, wydzwaniać, nie? Mówię, no gościu, kurde. Przecież przyjechałem tu, no to odjadę, nie? Daj chwilę mi, pojadę stąd, tam jakieś problemy. Kurwa, ostatni raz cię tu widziałem, bo cię, bo cię dojadę, nie? Mam zamiar właśnie poszukać jakieś fajne miejsca. Pewnie gdzieś dalej będę jeździł teraz quadem. A już w sumie mam jedno miejsce upatrzone, gdzie mogę sobie pośmigać fajnie, e, bez żadnych problemów. W sumie chodzi tutaj bardziej o drogi polne. No ja, ja w sumie, jeśli chodzi o, o las, to w las w ogóle nie wjeżdżam. Dzisiaj wybrałem się w taką podróż, miałem pusto w aku. No i miałem tylko pod ręką pięć litrów benzyny. Czy nawet nie... O kurde! Czy całe, nie całe pięć litrów benzyny. No i tyle tylko mu wlałem. A jestem gdzieś, nie wiem. Teraz może jestem gdzieś ponad piętnaście kilometrów. siedemnaście od domu. Jakoś tak by na to wyszło. Ale powiem wam... O kurde, jak mnie ściągło. Powiem wam, że to jest masakra. Masakrycznie się jeździ kładem po takiej drodze jak tutaj. No nie idzie go utrzymać, kurwa, ciągnie na lewo, na prawo. No Krzysiek na krosie ma zupełnie inny komfort jazdy niż ja. On sobie jedzie i nie czuje nawet dziur. O, i dojechaliśmy chyba do miejsca. O, co za tama? Co?
I do domu pojadę.
Dobra, ja będę te... Nie, ja będę leciał prosto. No, na razie. <laughs> E, Ostatnio właśnie ktoś zapytał mnie, czy planuję zmienić quada. No powiem wam, że, że nie mam na razie na co zmienić. Chyba że weszedłbym w quady przeprawowe, ale nie mam zamiaru nigdy wchodzić w przeprawówki, tylko zostać przy quadach e, takich bardziej e, sportowych, czy enduro sportowych. Raptor zostanie dłużej już w moich rękach. O, dziura była. Bo naprawdę przyjemnie się jeździ, ma mocy sporo. No i za bardzo nie mam na co zmienić też, nie? Ja tak widzicie sobie jeżdżę bardziej po takich drogach polnych. Dlatego nie mam, zmienia, nie mam zamiaru zmieniać na, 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 na innego quada, nie? A co do kupna samego Raptora siedemset, e, sytuacja wygląda nieco inaczej.
Dziadek kurwicy prawie że dostał, jak mnie widział. No, poniżej dwudziestu tysięcy złotych ciężko kupić e, zarejestrowanego Raptora w dobrym stanie. To są zazwyczaj quada, które, quady, które najwyżej e, nadają się no, do remo-, remont silnika, czy tam jakieś inne remonty. Nie kupicie dobrego quada. Naprawdę jest bardzo ciężko, a jak już traficie na jakiegoś fajnego quada, no to cena naprawdę jest stary spora, no bo właściciel ceni sobie quada. Dobry quad, no jest, jest warty, jest warty. O, dzisiaj widzicie, ile jedziemy? Jedziemy pięćdziesiąt po polach, nie stóweczką, pięćdziesiąt! Bo kurwa, to są takie kolejne dziury, że nie umiem bydlaka utrzymać. Kurwa, już mnie ręce bolą. Jedziemy pięćdziesiąt. pięćdziesiąt na godzinę. Dużo osób właśnie też w sumie pyta mnie, czy robiłem jakieś e, remonty w tym kładzie. No, ja w tym kładzie nic nie robiłem. Ja tylko leję ważkę, wymieniam olej, smaruję filtry i tyle, nie? No co tu jedynie to się te właśnie luzy zrobiły na, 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 na zawieszeniu już jakieś tam e, luzy, luzy się pokazują. Ale ja w tym kładzie nie robiłem żadnych remontów. E, jak go kupiłem, e, ten quad e, jest po remoncie. Świeżo po remoncie właśnie. Był, był ten quad robiony. I śmigam, podejrzewam, że, że będę bardzo długo jeździł na nim, zanim ten quad w ogóle jakiś remont będzie miał. Bo ja go tam nie, no nie jeżdżę na jakichś torach czy coś, ja sobie jeżdżę po prostu enduro. I ten quad naprawdę w dupę nie dostaje, go szanuję. A czytałem, że właśnie ee, niby tłok w Raptorze wytrzymuje od stu pięćdziesięciu do dwustu motogodzin. Zajebiście się wjebałem, kurwa, w chaszcze, nie? Zajebiście, teraz będę, kurwa, jechał tutaj trzydzieści na godzinę. <laughs> I myśl, wydaje mi się, że nie ma się co bać, żeby właśnie takiego quada kupić, bo idzie kupić naprawdę fajnego quada, tylko szukajcie jakieś takie lepsze egzemplarze, nie jakieś takie złomy. Coś już ktoś po prostu jeździł, czy, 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 co, czy wyremontował. Chyba że chcecie kupić jakiegoś tańszego i sami po prostu zrobić, żeby wiedzieć po prostu, czym jeździcie, nie? I może poruszymy też temat e, dotyczący e, homologacji quada. Czyli jest taka zasada, że obojętnie jaki to jest quad, żeby był dopuszczony do ruchu ulicznego, ulicznego, e, nie może mieć więcej niż piętnaście kilogramów.
Czyli jeśli chcecie zakupić quada, ee, no to nie może w dowodzie mieć więcej niż piętnaście K W, bo wiem, że zdarzają się przypadki, że osoby mają więcej niż piętnaście K W właśnie w dowodzie. No i takim quadem w tym momencie e, nie można się poruszać e, po drogach. Czy pojedziecie na przegląd, będzie problem ze zrobieniem przeglądu. No i jak na pewno zauważyliście, ciężko dostać ogólnie quada, jeśli chodzi o zarejestrowanego, nie? Tam bez, bez dokumentów idzie coś kupić. No a bez papierów, znaczy z papierami, no już jest problem. Już mamy problem, żeby coś, yy, coś kupić sensownego. Bo nie wiem, porównajmy może Hondę T R X czterysta. No niech będzie T R X czterysta. E, takiego quada możemy kupić za siedem, osiem, dziewięć, dziesięć tysięcy, czy nawet jedenaście, ale kupcie teraz e, zarejestrowanego z homologacją. To już może cena być trzynaście, czternaście tysięcy, zależy jak to ceni. Tak samo jest z L T Z-ami. No za poniżej dychy nie kupi się L T Z czterysta zarejestrowanego, nie ma, nie ma takiej opcji. Czyli jak na przykład ten sam model quada, załóżmy Raptor siedemset, <clears throat> niezarejestrowany, czyli tam bez homologacji, jest pięć tysięcy tańszy. Jeśli chcecie mieć zarejestrowanego z homologacją, musicie plus minus pięć tysięcy więcej e, dołożyć do takiego quada, nie? Czyli tak to właśnie wygląda, no i pamiętać trzeba właśnie o tych piętnastu K W. Warto kupić quada według mnie zarejestrowanego, no bo są, no jest dużo plusów za, za żeby quad był zarejestrowany, nie? No trzeba też, e, czasem przejechać przez drogi. No i wtedy się właśnie bardzo to przydaje, nie? Bo no co jak, czasami jedziecie gdzieś w teren, czy gdzieś dalej, no zawsze jakąś drogę wam przecina, a już, już przejeżdżacie przez tą drogę, czy po prostu chcecie gdzieś podjechać, a nawet do głupiego sklepu podskoczyć, czy do stacji benzynowej zatankować, nie? Wtedy się nie trzeba pierdzielić z kanistrami, jechać samochodem, tylko podjeżdżasz pod stację, tankujesz. Dlatego na pewno jest to ee, plus, duży plus, że jest właśnie quad e, zarejestrowany. To jest właśnie ta chwila, na którą spora część widzów czeka. E, na pewno, na pewno spora część widzów czeka. Kto dzisiaj wygrał naklejki? Jest to, są to trzy osoby, które wylosowałem i trzy dodatkowe osoby, które bonusowo y, otrzymają naklejki. Razem łącznie będzie tych osób sześć. No i oczywiście pozdrowienia. Pozdrowienia, na którą też sporo osób czeka, na tą część. No, jak myślicie, kto, kto tym razem zgarnął naklejki?
I wlepy zgarnia tak: Adrian Chnat, Kuba Siedlanowski, Martyna Wolańska. Gratuluję bardzo. E, napiszcie do mnie na priv, e, na stronie na Facebooku, podajcie swój adres i naklejki zostaną do Was wysłane. I następnie osoby bonusowe, trzy, które też zgarniają wlepy, są to tak: Jakub, Jakub Kuba Niziołek, e, Krzysztof Nowak i Damian Kasztelan. I Wy tak samo e, napiszcie do mnie e, na priv na stronie, e, podajcie adres, e, naklejki też zostaną do Was wysłane. No i przechodzimy do następnej części, czyli do pozdrowień. Tak, na tle Raptora może pozdrowimy, co? Was. I pozdrawiam tak, e, Agatę i Martynę Wolańską, e, Kubę Siedlanowskiego, Marcina Piaskowskiego, Mikołaja Blue, e, Bartosza Knes, e, Patryka Maciaszczyk, Arkadiusza Mierzwińskiego, e, Kamila Filipa, e, Szymona Calińskiego, Kuba Kaławaja, e, Damiana Kasztelana, e, Przemka Rębisz z Enduro Podkarpackie, e, Kamila Kowalskiego i Mariusza Kotwis. Czyli te czternaście osób, e, jak dobrze widzę, tak, e, otrzymało pozdrowienia. E, jeśli chcecie zostać pozdrowieni w kolejnym odcinku, e, piszcie na priv, że chcecie zostać pozdrowieni, na pewno to uwzględnię. E, na pewno co odcinek będę tam pozdrawiał dziesięć czy piętnaście osób, czyli jest duża szansa, że się załapiecie, jak nie w następnym odcinku, to jeszcze w kolejnym, więc się nie obawiajcie. Także gratuluję osobom, które wygrały naklejki i czekam po prostu na następnych aktywnych widzów, którzy też zgarną naklejki takie, nie?
Palm i piasku u nas nie ma.
Sorry, sorry, mamy taki klimat.
Wiecznie będzie, teraz zima.
Sorry, sorry, mamy taki klimat.
Hu, hu, ha, zima na sto dwa.
Na cztery tysiące dwa. Dwa.
Wciąż dziewczę, sezony grzewcze.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Życie w mrozie też jest fajne.
Ja wiem, że to nie jest medialne.
Z nosa sople finezyjne.
Ja wiem, że...